Ratownictwo medyczne Warszawa 54, słucham.
Piotr Owczarski, witam Państwa z miejsca ważnego dla warszawiaków, a więc pod warszawskiej Rotundy i zapraszam na kolejne wydanie programu Na Sygnale, programu o działalności Państwowego Ratownictwa Medycznego. Dziś w programie powiemy m.in. czym jest i jak działa dyspozytornia medyczna.
Każdemu, który dzwoni na linię alarmową, musi zostać udzielona pomoc.
Pokażemy, jak daje się drugie życie warszawskim ambulansom.
Bardzo konsekwentnie będziemy tak działali dalej.
A na koniec powiemy, jak władze stolicy tworzą w Warszawie korytarze życia.
Stąd też torowiska, które są utwardzone, stąd też specjalna szerokość pasów.
Czy wiecie Państwo, że każdego roku z numeru 112 w Unii Europejskiej korzysta aż 150 milionów ludzi? W Polsce to 20 milionów telefonów rocznie, a w Warszawie 2000 na dobę. Teraz powiemy Państwu, jak pracuje warszawska dyspozytornia.
Halo, czy to pogotowie?
Ratownictwo medyczne, dyspozytor 216, słucham.
Nie mam węchu, mam 39 stopni i przyspieszony oddech.
Przyjąłem wezwanie, karetka wyjeżdża. Jest 10 dyspozytorów przyjmujących, 4 dyspozytorów wysyłających i jeden dyspozytor główny stanowiący nadzór bezpośrednio nad dyspozytorami. Dyspozytor medyczny przyjmujący, tak zwany, jest zobowiązany do precyzyjnego zebrania wywiadu odnośnie stanu pacjenta. To od jego decyzji zależy nadanie priorytetu pilności wyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, a także jego zasadności, ponieważ pacjentowi każdemu, który dzwoni na linię alarmową, musi zostać udzielona pomoc.
W chwili otrzymania zgłoszenia od dyspozytorni medycznej jeden z 80 zespołów ratownictwa medycznego zlokalizowanych w 38 lokalizacjach rozpoczyna realizację zgłoszenia. Naszym zadaniem jest jak najszybsze dotarcie do poszkodowanego, który tej pomocy potrzebuje. Na miejscu zgłoszenia zespół ratownictwa medycznego udziela niezbędnej pomocy medycznej, a w przypadku konieczności zabrania do szpitala razem z pacjentem jak najszybciej udaje się do SOR-u albo izby przyjęć.
Karetka potrzebna od zaraz i to na zawsze brzmi trywialnie? Otóż nie. Od pewnego czasu stołeczne pogotowie ratunkowe wycofane z systemu ambulanse przekazuje tym, które ich bardziej potrzebują, a więc do stołecznych szpitali i do strażaków z ochotniczych straży pożarnych. Dzięki temu nowe życie dostało już 6 ambulansów.
Jak się na nas kierowcy patrzą. Patrzą, co się dzieje.
Trudno nam wygospodarować środki na zakup takiego sprzętu jak karetka pogotowia i w związku z tym ta informacja o tym, że mamy dostać z Meditransu karetkę pogotowia, na pewno nas mocno uradowała i spowodowała to, że możemy myśleć perspektywicznie o takim szybszym i płynniejszym transporcie pacjentów.
U nas w OSP Wesoła są wykwalifikowani ratownicy medyczni. Spokojnie będą mogli pojechać do zabezpieczenia jakichś pożarów, odciążając w tym momencie karetki systemowe.
Kupiliśmy już 30 ambulansów, które przekazaliśmy do poszczególnych tych stacji pogotowia ratunkowego i bardzo konsekwentnie będziemy tak działali dalej, dopóki ta epidemia będzie tego wymagała.
Czy można ułatwić życie kierowcom ratownikom? Można. Jak to się robi? Wiedzą o tym doskonale w Warszawie, gdzie przy modernizacji i remontach dróg tworzy się tak zwane korytarze życia, m.in. na torowiskach tramwajowych.
Nie wszystkie miasta w Polsce albo w Europie rozwijają się tak szybko jak Warszawa. Tylko w najbliższych latach liczymy, że do Warszawy przybędzie kolejnych 250 tysięcy mieszkańców. Wyobraźmy sobie, że jest to taka Gdynia lub Katowice, które dołączą do takiego dużego organizmu, jakim jest Warszawa. Niezwykle istotne jest wówczas zapewnienie bezpieczeństwa tym wszystkim, którzy tutaj po prostu żyją, mieszkają, ale też przebywają.
W działalności ratownictwa medycznego niezwykle kluczowe jest, by jak najszybciej dotrzeć do pacjenta, do miejsca zdarzenia, czyli tam, gdzie musimy udzielić pomocy. Miasto Warszawa jest takim miastem, które wspiera ratownictwo bardzo i w tym nawet przy pracach modernizacyjnych i w infrastrukturze myśli o tym, by ambulanse mogły sprawnie dotrzeć na miejsce zdarzenia.
Staramy się, aby infrastruktura drogowa, którą tworzymy, była przyjazna nie tylko dla użytkowników tych normalnych, którzy korzystają z niej na co dzień, ale też tych właśnie uprzywilejowanych, dla których ta infrastruktura musi być specjalnie przyjazna. Stąd też torowiska, które są utwardzone, stąd też specjalna szerokość pasów, które są zapewnione po to, żeby na wypadek sytuacji kryzysowej można byłoby stworzyć korytarz życia.
3, 2, 1.
Nasze miasto cały czas się zmienia. Wprowadzane są różne modernizacje ułatwiające nam dotarcie do pacjenta. Ten czas dojazdu szybszy, przez co możemy szybciej zaopiekować się naszym pacjentem.
To wszystkie materiały, które przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu programu Na Sygnale. Na kolejne wydanie zapraszamy oczywiście jak zwykle za miesiąc, a więc w czerwcu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
I can feel the second freezing. Is tomorrow really coming? Why I feel there's something missing? I got bad feelings, bad feelings. I got bad feelings, bad feelings. I might go crazy.